Prezesie, ostatnie pytanie. Nigdy prezesi, dyrektorzy, trenerzy go nie lubią, ale kibice wymagają. O co będzie grał G K S Tychy w nadchodzącym sezonie?
O to, żeby e, zmieniła się treść napisów na prześcieradłach na ostatnim meczu i było dziękuję za awans.
Znaczy, tak jak mówiłem, gdzieś, gdzieś to był e, krótki okres. E, trener chce nam dużo przekazać, żeby, żeby od razu były efekty. E, myślę, że, że jeszcze trochę potrzebujemy czasu, ale, ale z każdym treningiem, każdym, z każdym sparingiem, tak jak dzisiaj, gdzieś to e, idzie ku lepszemu.
Widać po nim, że w szkole był dobry z fizyki. Wahadło nie ma przed nim żadnych tajemnic. Teraz w Tychach może robić o nim wykład. Kiedy biega po boisku, to trenerzy muszą zamykać wszystkie bramy. Do tego wszystkiego jest trochę podobny do innego Krzysztofa z G K S-u. Podobnie jak Bizacki, lewą nogą może wiązać krawaty. Z numerem jedenastym Krzysztof Wołkowicz. W klubie mało kto wie, że ma na imię Dominik. Jak robił masę, mówili na niego Papaj, teraz jest po prostu siutkiem. Historii jego ksywek i tak nikt nie zrozumie. On często nie rozumie sam siebie. W szatni dusza towarzystwa i prawdziwy wodzirej. Bez wątpienia najgłośniejsza osoba w całym zespole. Przed Państwem chłopak z osiedla A z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Dominik Połap. Koledzy w szatni zastanawiają się, czy lepiej radzi sobie z taktyką czy puszczaniem muzyki. Po zakończeniu kariery raczej na pewno nie zostanie ani trenerem, ani tym bardziej D J-em. Na boisku potrafi jednak zagrać jak z nut i przebojem przedryblować rywali. Z numerem siódmym Marcin Kozina.
Przychodzi pierwszy do klubu i ostatni z niego wychodzi. Przekonał się bardzo szybko, że koledzy w szatni czytają wywiady. Choć wygląda na spokojnego i ułożonego, to szybko się denerwuje, szczególnie kiedy gra w fifę. Z numerem dwudziestym siódmym Kamil Kargulewicz. Na pewno po graniu w piłkę nie zrobi kariery jako handlowiec. Kiedyś przyniósł do szatni swoje buty, ale do dziś nie znalazł na nich kupca. Na boisku zawsze porusza się z gracją. Ma nie tylko dobrze ułożoną fryzurę, ale i nogę. Z numerem dwudziestym Gracjan Jaroch. Zawsze ma przygotowaną białą i kolorową. Mowa oczywiście o izotonikach, które dostarcza zawodnikom. Jego brat był sędzią i straszył zawodników kartkami. On na boiskach pierwszej ligi może być jeszcze większym postrachem, bo to najlepiej zbudowany fizjo w całych rozgrywkach. Przed Państwem Kamil Drabik!
Wierzę w potencjał, wierzę w tych chłopaków, wykonali fantastyczną pracę, sztab szkoleniowy wspaniały, także dalej robota, ale jeszcze raz kibicujcie tym ludziom tutaj po lewej stronie, bo oni naprawdę na to zasługują, dadzą z siebie wszystko. Będziemy walczyć w każdym meczu o trzy punkty. Jeszcze raz podkreślam, moim celem jako trenera, celem tej, tej drużyny, tych chłopaków, ja wierzę w nich, jest taka ambicja, to jest awans do Ekstraklasy.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.